Dobra, uwaga, mały problem się wkradł. Dosłownie poszedłem raz na sąsiedztwo pokupować samochody. Byłem przekonany, że wszystko się nagrywa w porządku, ale miałem odpięty mikrofon. Więc znowu wyszło, że kupiłem trochę samochodów bez nagrywania tego. Znaczy jest to nagrane, ale nie ma mojego głosu, to w sumie po chuj to wrzucać. Ale pochwalę się kurwa moimi zakupami. Jest Supra, która ma no zamiast kół dekle i to te najgorszej kurwa jakości, nie? Wygląda, jakby ktoś pokrywki od farby Dekoral po prostu wpierdolił na koła. Co tutaj jeszcze jest kurwa? No bagniste drzwi ulepione. No kolor, no ja wam zostawię kurwa do oceny ten kolor własnoręcznej. Możecie napisać, co wam to kurwa przypomina. Bo mi to wygląda co najwyżej jak taka płotka zatopiona w szambie, no ale samochód ładny, konfiguracja z dupy. Dalej, jest Merol. Merol, który ta, dokładnie tak samo jak ta Supra ma problem z drzwiami od strony kierowcy. Felgi, no tutaj ktoś chyba kurwa znalazł w garażu po prostu od wózka widłowego i wpierdolił. Nie no, kolor trochę w sumie jak sos łagodny w kebabie. No do najładniejszych nie należy, szczególnie właśnie, no tutaj też konfiguracja z dupy po prostu. Za to ten się udał, był chyba najdroższy z nich wszystkich, ale za to koła porządne, kolor przyzwoity, no brudny jest, bo brudny. E, te dwa przyjechały tutaj drogą automatyczną, bo kupiłem w poprzednim odcinku te miejsca parkingowe, a tego sam tu przywiozłem dosłownie przed momentem. Siema Mieciu, widzisz ile będziesz miał roboty? To wszystko do sprzątania. Ale trudno, cieszę się, że nie straciłem większej ilości odcinka, ale miałem iść jeszcze na sąsiedztwo po jeden samochód. Nie, nie mówcie, że się zresetowały, jak zresetowałem grę. No nie, no nie ma, a tu był jeszcze taki ładny Dodge. Dobra, pytanie, co mi tutaj tak naprawdę zaproponują w zamian? O, jakiś S U V z Audi, no zobaczymy, co to w ogóle jest. Jakie to jest w ogóle długie. Kobieta zamiast stóp ma racicę. Dobra, sprawdźmy. dziesięć tysięcy, no to jest tani w ogóle samochód, kurwa. Ja bym powiedział, że mógłby kosztować więcej, jak na to jak wygląda. Szukam samochodów klasy premium na mój podjazd. Czy to jest samochód klasy premium? trzydzieści jeden z hakiem. No, chociaż ładnie wygląda, nie? No w planach mam kupić naprawdę jakiś taki fajny wóz na rynku albo na aukcji w końcu. No nie, no jeszcze kurwa, no i już chuj, no już nic nie kupiłem. Dobra, nowy dzień, biuro jest brudne, mam niezapłacone rachunki, strona internetowa i rachunki. No ile mi wjebiecie? trzydzieści tysięcy taksa, Boże. O, jak ja nienawidzę tego. Znowu to jest kolejny dzień, w którym nie ma otwartego ani rynku, ani aukcji. Nic, kurwa, kompletnie. Jest za to Lord Locus na podjeździe, zajebisty. Mam nadzieję, że będziesz tam stał. O, ty, Mercedes. sześćdziesiąt osiem kapci. Jest tak minimalna... Jezu, jakie felgi ma okropne. Jest tak minimalna szansa, że uda mi się go kupić za te pieniądze, że... A skuj, sprawdzimy, nie? Duży przebieg ma, jest malowany. osiemdziesiąt, jakby ekspertyza weszła. Jakby ekspertyza weszła. Chuj, to będzie ryzykowne. zero B cztery. osiem tysięcy możliwe, że teraz straciłem. Dobra, nie ma drift kitu. Yy, no, siedemdziesiąt dwa. Kurwa, dwanaście dalej nie starguje. Wydałem pieniądze w pizdę w takim razie. No, aż tyle się nie starguje. Trudno się mówi. Padamy w takim razie na biuro i trzeba posprzedawać te samochody, żeby kurwa coś zarobić, bo inaczej nie ma opcji. Mieciu, za dużo ci płacę, kurwa. Nie mam za co kupować auto. Dobra, dobra, dobra.
Spokojnie, spokojnie, nie szuraj bokiem przed wjazdem. Drift na podnośniku, za to bym chyba kurwa dostał Nagrodę Nobla i rekord Guinnessa naraz. Dobra, to jest do roboty, idziemy po następne auto. Brakuje mi w tej grze Meleksa, żeby się <laughs> przemieszczać z punktu do punktu. Robi jakiś kombi, co to w ogóle jest? Jakiś Passat z wypizdowa. Porządny klient, to i robota będzie porządna, porządne pieniądze, proszę bardzo. sześćdziesiąt tysięcy, gdyby nie ten taks, to bym sobie jeszcze jednego Merola kupił. Dobra, weźmiemy tą Suprę na razie na podjazd. Kurwa, ja zbyt profesjonalnie chyba się czuję w tych samochodach. No, powoli, powoli, powoli. Nie, Alfo, ty mnie nie interesujesz. Dobra, ale na szczęście biuro jest zamknięte, więc mogę sobie na spokojnie zaparkować gdzieś tutaj pod szybą. Pięknie. Dobra, rozumiem, że tym się nie da tak fajnie zawracać. To jest auto do eleganckiej, spokojnej jazdy. Tworzymy na razie biuro i możemy powoli wystawiać dziady na sprzedaż. Musimy coś zarobić. Mam sześćdziesiąt tysięcy, teoretycznie to nie jest mało pieniędzy, ale dużo też nie. O Jezu, zdjęcia. Czy ja muszę porobić zdjęcia? Będę leniwy? Albo nie, nie będę leniwy. Masz, mieciu, pokaż się, pokaż rączkę. O kurwa, o, z pierwszej osoby. Oh yeah, <laughs> jakie piękne. Od razu zrobię kurwa zdjęcie tych talerzy. Toyota Supra, dobra. Piszemy Pupra, wyposażenie z dupy, flotowa wersja. Sprzedamy ją za sto tysięcy. Wystaw na sprzedaż. Mercedes Coupe. Nie wiem który, <laughs> kurwa, bo mam dwa w sumie. Wybiorą jak przejdą, nie? O, to auto kurwa się pochwalę. Mieciu, mieciu, a je dwa razy mieciu, niech będzie. Piękny jak ślimaki poranną rosą. Nie, nie wiem, nie, nie wiem, czy to jest poprawne zdanie. Chuj. O Jezu, bo tu cena kupna była dziewięćdziesiąt kapci. Tu niech będzie ten za sto dwadzieścia tysięcy. Tego też jakoś tak trzeba poetycko. Odblask felgi, wydech wielki. Już powinien chyba ktoś być. O kurde, ja nawet chłop w biurze stoi jedno za płotem. Nie no, można normalnie wejść na plac, proszę pana. Nie trzeba tutaj się tak skradać za słupami. Dobra, sto tysięcy, no. Co o tym sądzisz? Prawie stargujemy się do stu, myślę, że kurwa w sumie dlaczego nie. Oferta, no. sto tysięcy. No i świetnie. Ono dalej stoi, ono jest do tego Mercedesa. Dobra, no. Za sto tysięcy. No, taki fajny. Serio? To to nie, to chyba on kurwa za tanio jest aktualnie. sto tysięcy za takie auto zapłacisz? Kurwa, no. Shady w chuj, nie? Dobra, sto dwadzieścia w takim razie. Merololololololololo. O nie, no rzeczywiście się dzień skończył. To chuj, to już klientów dzisiaj nie będzie. Ej, ale w sumie jak sprzedam te dwa Mercedesy rano, to może będzie jakaś aukcja otwarta czy coś. Mm, mm, mm. Wrzuciłem śmieci, doświadczenie. W ogóle ja mam jakieś punkty, zaraz będę miał punkty. Dobra, to zrobimy tak, że ja będę czyścił tego Mercedesa, bo potrzebuję punktów, mieciu. Jest i on. Wyglądasz trochę bardziej jak student, aniże... A może jesteś po prostu młodym influencerem? Słuchaj, starguję się na sto dziesięć tysięcy. Co ty na to? dziesięć tysięcy upustu, to jest bardzo dużo. Super, poszedł za sto dziesięć. Jeszcze mam jednego Mercedesa na placu. Jeszcze mam jeden punkt umiejętności do wydania właściwie. O, lepsze targowanie jest za jeden punkt w ogóle dalej. A to odblokowujemy lepsze targowanie. Wy nawet nie wiecie, ile to kurwa trwa, Żeby ten jakiś dzban się tutaj pojawił i podszedł do tego auta. Chuj, idę do środka, wejdę na fotel. Nie mogę nawet na fotel wejść. Mogę na stół wejść. Jaki ten stół w ogóle jest kurwa metalicznie odblaskowy, no. Gdzie są klienci? Będę skakał po dachu tego Mercedesa, może ktoś się zjawi. Dobra, chuj, pójdę na rynek i zobaczymy, co tam jest w ogóle. Jest Porsche. Chcę się w końcu tym przejechać. Wygląda totalnie kozacko. Jest to Lambo, które pewnie kosztuje z czterysta tysięcy, to ja nawet na to nie patrzę. Dobra, ale mamy Mustanga, który kosztuje... Ile kosztuje Mustang? czterdzieści jeden tysięcy, a Porsche? dwieście trzydzieści sześć. W sumie stać mnie teraz. Kurwa, jak wykonam ekspertyzę, stracę ewentualnie dwadzieścia trzy tysiące. Chuj, no wykonamy ekspertyzę. To jest bardzo risky move z mojej strony, ale sprawdzimy. Kurwa, takie Porsche. Naprawdę ładne auto. Dobra, był bity bardziej. Ogarnięte. sto osiemdziesiąt. Max ci daję za to, no. Za sto osiemdziesiąt puścił? Niech będzie, to może jeszcze tego Mustanga kupimy. Będę miał jeszcze tego Mercedesa na placu. Ha! Tutaj też bez Racing Kita. Ogarnięte. trzydzieści sześć i stargujemy się na dwadzieścia pięć tysięcy. Mam teraz taką umiejętność, że mi puścisz ten samochód. O kurwa, dotarł do końca mojej cierpliwości. No to dobra, to za dwadzieścia osiem. Dobra, kup, niech będzie. Na drugie pole mam jeszcze dwadzieścia cztery tysiące. Jest B M K jeszcze jakaś taka fajna. czterdzieści siedem aż za to? W sumie może być, nie wiem, nie, nie znam aż tak bardzo cen aut. Weźmiemy tego pick-upa z pizdy. No dawaj. Brace. osiem tysięcy. Kup. Kup za te pieniądze. Tak, pasuje mi ta cena w chuj. Biorę go. <laughs> No i mamy. Jaki piękny. Chociaż w sumie to pasuje. Zajebiste samochody na placu, a prywatnie będę jeździł takim pick-upem rozbitym. Dobra, pierwsza sprawa. Nie wiem, czy to brzmi jak bokser z Porsche, ale brzmi dziwnie trochę, przyznaję. siedemset dwadzieścia za naprawę Porsche. Myślę, że to jest dobra cena. To jest lotka na lotce w ogóle? Aerodynamika tutaj widzę, że jest ponadprzeciętna. Jakbym takie miał, to bym sobie życie na nowo ułożył. Dobra, ale musimy się też zająć całą resztą naszego ścierwa z parkingu. Oj, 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 oj. A no kurwa mać. Napraw mi tego Mustanga, a ja zabieram od was proszę. Dobra, ten samochód pójdzie do lakiernika. Głównie dlatego, że potrzebuję dobrej miniaturki, a ten samochód jak chuj się nadaje. O kurwa, on nie ma cieni w ogóle. Co jest? Może być taki spolerowany. E no, zwykle mi się czerwone samochody nie podobają, ale takie, które zakrzywiają kurwa światło i fotony wszystkie dookoła. W sumie chociaż do wnętrza pasuje, tak sobie teraz myślę. Podoba mi się. Tablica rejestracyjna z Kalifornii. W ogóle zawieszenie strasznie wysoko jest. Lecimy na glebę. No i kurczę bele. To jest prawdziwe auto. Porsche postawimy sobie tutaj. O, perfekcyjnie. Ładnie, pięknie i na temat tego pick-upa na razie zostawię gdzieś tam w odmętach wyobraźni. Co mi powiesz, kolego? sto dwadzieścia, ta cena cię niepokoi. sto sześć, sto dziesięć i jest... Albo nie, nawet nie. Teraz mam nowy poziom, sto piętnaście i jest twój. Co ty na to? Poszedł, świetnie. Muszę w ogóle pomyśleć, za ile chciałbym to sprzedać, bo wszystkie pieniądze są zainwestowane. Ja jeszcze mam Mustanga, kurwa, zapomniałem o nim. Zastanawiam, że co, coś za mało mam tych pieniążków, coś za mało. A tutaj jeszcze Mustang był. On nie musi być jakiś piękny. Jeżeli ktoś z was jest właścicielem Mustanga, to wie, chodzi tylko i wyłącznie o dźwięk i wielkość silnika. <laughs> Dobra, no oczywiście żartuję. Każdy robi auto pod siebie, nie? Jeden weźmie suwa i powie, Mi tam zależy na tym, żeby można było jak największą osobę na miejsce pasażera wcisnąć, a drugi kurwa weźmie auto, w którym fotele są zrobione ze stali i powie, ale zajebiście, ale wygodnie, dwa tysiące kilometrów na raz tym skrobne. Ale kurwa, co ja taki filozoficzny dzisiaj jestem. Dobra, mam dwa auta na placu, aukcja jest otwarta, niedługo w sumie nawet się zaczyna, mamy trzy godziny chyba i w te trzy godziny trzeba sprzedać te dwa samochody. Dobra, Porsche, nie mogę zostawić tego bez zdjęcia, dawaj, dawaj kamerę, dawaj kamerę. Ja sobie na pamiątkę to zostawię, nawet bym powiedział. Chujowo zaparkowane. Trudno, będziesz miał takie dwa zdjęcia. Chuj, tego Mustanga strzelimy jedno. Piszemy auto honorowego dawcy krwi. dwieście osiemdziesiąt, sto tysięcy zarobku na Porsche. Lecimy. Lord Mustang za sześćdziesiąt pięć tysięcy pójdzie. Albo chuj. Nie, teraz mam nowe umiejętności negocjacji. Za siedemdziesiąt. Nie wiem dlaczego jak mówię Lord, to od razu mam w głowie Lorda Lokusa. Mustang dla koniar. Skończyłeś robotę? Skończyłeś. Nawet odpala, brawo. Nie po każdym mechaniku auto potrafi odpalić. Ale on się gibie. Jeju. My chcemy coś zrobić z tym samochodem, ale on chyba jest, nie wiem, czy on jest brudny, czy on może ma jakieś części do malowania. Się zaraz dowiemy. Nie, zrobimy go tak normalnie, nie? O, taki zielonkawy będziesz, kurwa. Umyją cię, będziesz ładny. Obiecuję ci. Koła ma nawet przyzwoite. Światła przyzwoite. Wszystko jest tutaj ładne. Ważne, że jeździ. O, klienci się zebrali. Ile? Ile chcesz za Mustanga? pięćdziesiąt. Ja go kupiłem za trzydzieści siedem tysięcy. Ty go chcesz kupić za pięćdziesiąt pięć. Dobra, ja się z tobą starguję do sześćdziesięciu i myślę, że to będzie dobra cena. Nie chcesz za tyle. Dobra, to pięćdziesiąt osiem dziewięć dziewięć. Albo czekaj, twój kolega jeszcze tutaj przyszedł. A ty za ile chcesz go kupić? Nie, jeszcze mniej, to nie, to mnie bardziej rozmowy z tą panią interesują. Dobra, zrobimy tak. Ostatnia moja propozycja, pięćdziesiąt pięć. Co ty na to? Dobra, bierz. No do Porsche niestety jeszcze nie ma tutaj chętnych. Nie, no ładny jest. Znaczy kompletnie nie mój styl. Ale żeby był jakiś tragiczny, to nie powiem. Dawaj na pole. Ja chłopa prawie nie zauważyłem, jak on się w ten słup wlał. Ja muszę przez ciebie biuro zamknąć. Nie mogę cię obsłużyć, chłopie. No trudno, no tak stanąłeś, że nie sprzedam ci tego auta. Dobra, kobieto, co powiesz? dwieście dwadzieścia siedem. W sumie to jest duża przebitka. Na dwieście pięćdziesiąt pójdzie? Jak tak, to jestem bogiem negocjacji. Kurwa, dwieście pięćdziesiąt poszło, czterysta trzydzieści tysięcy. Aukcja jest otwarta, kurwa, na aukcji już samochody są. Trzeba, trzeba lecieć. Boże, bo mnie zaraz ominie coś dobrego. Chyba mnie właśnie omija coś dobrego, bo widzę coś tam takiego cienkiego, jak naleśnik jebanego. Dawaj, co to jest? Lamborghini Kutach. W pieniądzach, których i tak już nie mam. To nieważne. Lambar Jambar. Co tutaj wyjeżdża następnego? Rongki. Kurczę bele, ale mnie to z zaskoczenia wzięło. Kurwa, Supra, Supra! Chcę tą Suprę, bo ona w dobrych pieniądzach chodzi. I jest kurwa tylko brudna. Ja tak będę klikał, aż jej nie kupię. No siedemdziesiąt tysięcy. Udało się, udało się to kupić za siedemdziesiąt dwa tysiące. No, ale pytanie do was. Czy chcecie, aby dalsze treści z gier na kanale dalej były właściwie trochę w takiej motoryzacyjnej otoczce, czy Lepiej zająć się czymś nowym. Piękny szczupak na podjeździe. Co ja mam właściwie z tobą zrobić? Został kupiony turbo tanio. W świetnym stanie jest. No i ja za niego dałem tak jedenaście kafli ponad. No tutaj to w ogóle on jest też w świetnym stanie aktualnie. Dzień się skończył. Dobra, ale pierwsza sprawa. Tego Chevrolet. jedenaście za wszystko. Myślę, że go na spokojnie za dwadzieścia pięć tysięcy opchniemy, bo jest taki dosyć ładny. Chuj, i tak nikt nie wie, co to jest za samochód. A może Miecia sprzedam? Nie wiem jeszcze. Paka wielka jak beb, zol, mietka. Pięknie, prawie zrymowane. Tytuł ogłoszenia J D M, Sport, Drift, yy, kurwa szybcy i wściekli, B M W Z cztery. Pięknie. No, dodamy jedno zdjęcie Pupry. Za nią chcę sto dwadzieścia pięć tysięcy. Wystaw na sprzedaż. I teraz jak każdy szanujący się youtuber mam kontakt z czternastkami, bo są tutaj cztery czternastocalowe felgi. Dobra, mamy pierwszych dwóch klientów. Targuj się. trzynaście pięćset. No, z grzywą, babo. trzynaście. I to jest moje ostatnie słowo. Jeżeli tego nie kupujesz, to wjeżdżam tym... O właśnie, do... Dobra, kupiła. Tutaj na tą puprę jest o wiele więcej chętnych. sto dwadzieścia pięć tysięcy. Obniżyć do ilu? Bez przesady, chłopie. I to z aukcji przyjechało do mnie. Dobra, dziewięćdziesiąt sześć to już lepiej. No ile ty? <laughs> Mniej niż siedemdziesiąt. Kobieto, dobra. Bo ty tutaj jakieś poważne oferty chociaż sugerujesz. To weźmy to piętnaście. Jest twój. Zabieraj to do domu. Kurwa, no to sto dziesięć może? No już mam takie umiejętności negocjacyjne i co? Nie, nie idzie? O, poszedł. W końcu się udało. Jeszcze dostałem achievementa za sprzedanie pięćdziesięciu aut. Aukcja się rozpoczęła. Zobaczymy, co tam jest. Już z daleka widzę, że pierwsze auto w żadnym wypadku mnie nie interesuje. Może następne. Aktualnie mam środki, żeby kupić Lambo. Znowu Supra wyjechała. No ja pierdzielę. I ona znowu się sprzeda za, za siedemdziesiąt tysięcy. Ale już wiem, że można ją sprzedać za sto dziesięć. Okol- będzie pod siedemdziesiąt, wtedy wejdę. Nie ma sensu wcześniej, bo to i oni i tak przebiją tą cenę. Może się uda za sześćdziesiąt. O kurwa, sprzedało się za sześćdziesiąt. I jeszcze Porsche. To też bierzemy. Aktualna wartość. Poczekamy. <clears throat> Niech oni się poprzebijają. Ja wejdę na sam koniec. Dobra, udało się to kupić za sto pięćdziesiąt. No i jeszcze jest B M A jakaś taka. Chuj, też ją kupię, czemu nie? Co mnie ogranicza? I przy okazji dostałem achievementa za zakupienie pięćdziesięciu aut. Wychodzi na to, że według gry sprzedałem więcej aut niż kurwa kupiłem. Dobra, jeden się udał nieuszkodzony. Dobra, tą B M-ą wjedziemy na razie na plac. A reszta musi niestety odwiedzić mechanika. Maciuś, napraw mi tutaj. Zaraz do twojego brata jeszcze podjadę na podnośnik. E, lista napraw? Kurwa, ty musisz w ogóle coś tam naprawiać? Tu praktycznie nic nie jest uszkodzone w tym Porsche, nie? Jak ty tam chyba, kurwa, nie wiem co zrobiłeś, chłopie. Zeskrobałeś ten centymetr rdzy po prostu gdzieś na rurze jakiejś. Taką drucianą szczotką przeleciał. pięć sekund i to wszystko, nie? Cała robota skończona. pięć tysięcy się należy i remont silnika był robiony, no sto procent. Z racji, że ja mam tych zdjęć narobionych w chuj i nie chce mi się później ich kasować i tak dalej. Jestem leniem, jestem leniem, przyznaję się, jestem chujowym leniem. Dlatego powrzucam wszystko, co mam. Naj, najchętniej wrzucam Miecia. Mieciu jest zawsze taką, kurwa, piękną twarzą tego salonu. Dobra, tytuł ogłoszenia. Pupra dupra. O, niech będzie, zajebiście. I ta pupra sprzeda się za sto dwadzieścia. Oni przyjdą, stargują na sto niecałe, albo okolice. I ja to sprzedam wtedy za sto dziesięć, mam zajebiste zdolności negocjacyjne. Dobra, Porsche, no on dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt pójdzie.
Kurwa, to ja więcej wyrobię hajsu niż myślałem na tym. Prosiak, niech będzie prosiak. Sprawdzimy. No jeszcze jakaś B M A tutaj z dupy taka. Czy ja mam w ogóle jakąś, jakiś B M W tutaj? Kiedyś miałem z... Dobra, chuj, to będzie van. Dobra, M pięćdziesiąt siedem, M-Pack do upalania, gruz na zimę. Chcemy sprzedać za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Kolejny dzień się skończył, ale przynajmniej jacyś ludzie się tutaj pojawili. Dobra, najpierw chłop w koszuli. Co ty chcesz? B M A. Dobra, pięćdziesiąt pięć, co ty myślisz? dwadzieścia sześć? Nie, no kurwa, umówmy się, ten samochód nie jest aż tyle wart. Ja i tak już biorę za dużo. Widzę, że to B M W to będzie w ogóle ciężki temat, żeby to sprzedać dobrze, bo cena kupna, cena sprzedaży, tak jak myślałem, że to nie będzie zbyt opłacalny biznes. O kurwa, nie stargowałem tego. No chuj. Ale jestem debilem. Kliknąłem bez zastanowienia. Nowy dzień, ładowanie. Rynek samochodów jest otwarty. I w sumie to dobrze. Jeszcze może pójdę na rynek i już kupię coś na następny odcinek. Co powiesz? sto dwadzieścia tysięcy, no. osiemdziesiąt siedem. Nie podoba mi się ta cena. Stówkę. Kto bliżej stówki? Ty, jakiego wąsa masz, jaką bułę. Ale kurwa, z tą bułą to możesz spierdalać za te pieniądze. Eee, co my tutaj mamy? Co powiesz na sto dziesięć tysięcy? Ja tak za tyle puszczam te samochody, no. Zajebiście poszedł, tak jak myślałem. Dobra, tu jest jakaś babka. Wszyscy przez płot patrzą na te samochody. Trochę pomalowane, ale nie bój się. Maskę sobie wymienisz i stargujemy się na dwieście pięćdziesiąt. No i mamy to. sześćset trzydzieści siedem tysięcy dolarów. Dawać mi najdroższe cacko, kurwa, które tutaj macie. Jaki ładny, ale da kurwa mać. Ktoś go próbował młotkiem chyba tu wypolerować. Nie najlepiej to wygląda. Uszkodzony w chuj. dwieście pięćdziesiąt tysięcy? Tylko ja myślę, że te samochody są droższe, powiem szczerze. Ale dobra, niech będzie. Pierwsze Lerrari. Kurwa, ekspertyza cała. Stargujemy się o cenę tej ekspertyzy. Ona chyba tam kosztowała trzydzieści tysięcy. Co powiesz na dwieście dziesięć, no? No i super, zajebiście, udało się. Nie jestem aż tak stratny. No i to są samochody. Ja pierdzielę. Jak driftuje, jak szumi. Nie, Boże, kurwa, nie mogę skręcać. No kurwa, to nie skręca. Tym pick-upem za dziesięć tysięcy mi się lepiej jeździło. To jak wjedzie w poślizg, to już... Co to ma za dyfuzor dziki? Tu chyba tekstury przenikają w tym samochodzie, no chuj. Wjeżdżamy tym do mechanika. Dobra, co wolicie? Lererere czy Lambar Jumbar? Mamy skurczybyka na placu. Honorowe miejsce. Mieciu, twoje ręce w końcu będą mogły poczuć, kurwa, samochód klasy premium. No i tak samo jak wasze oczy zobaczą ten samochód klasy premium, jak się sprzedaje w następnym odcinku. Więc dzięki za oglądanie. Co? Nara.